Włącz i zostań z nami.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Janusz Wróbel, jestem dyrektorem szpitala imienia Falkiewicza we Wrocławiu. Dzisiaj jest specyficzny dzień. Dzień, który dla szpitala i podopiecznych szpitala jest ważny. Jest to dzień chorego, dzień pacjenta, dzień osoby, która jest poszkodowana przez los, przez zdarzenia, przez wiele problemów, które staramy się rozwiązywać. W szpitalu naszym przygotowaliśmy szczególnie z myślą z jednej strony o seniorach, dlatego że są to os- osoby, którym należy pomagać, trzeba pomagać, bo są bardzo często w trudnej sytuacji, niesprawne. W tym dniu, cóż, mógłbym życzyć pacjentom, żeby bardzo szybko wracali do zdrowia albo żeby omijali szpitale z daleka i nie musieli z nich korzystać. Ale życie jest takie, że no niestety zdarza się, że trzeba korzystać z pomocy szpitala, lekarzy, pielęgniarek. Zbudowaliśmy, odnowiliśmy oddział internistyczno-geriatryczny, tworzymy centrum geriatryczne. Chcemy, żeby ludzie, którzy tu przybywali, znaleźli się w warunkach dobrych, przyjaznych, miłych, w dobrej atmosferze ludzi, którzy się nimi opiekują, żeby znaleźli tutaj pomoc i żeby mogli wracać do domu w pełni zdrowia, a przynajmniej w takim stanie, żeby się czuli w pełni zdrowia. Modernizacja oddziału geriatrycznego była robiona przede wszystkim właśnie pod kątem osób starszych, seniorów. Jest to y, zwłaszcza pod kątem y, pomocy fizycznej, pomocy takiej, której można osoby y, niesprawne, y, nie dające sobie rady w życiu, w życiu codziennym przysposabiać do powrotu do sprawności. Jest wiele sprzętu rehabilitacyjnego, pomocowego do toalet. Tworzymy centrum, tworzymy taki rodzaj rehabilitacji geriatrycznej, która będzie sprzyjać powrotowi osób starszych do stanu sprawności. Oczywiście nie jest to takie proste, jak czasami te słowa płyną, natomiast mamy i personel, mamy i ludzi, mamy i sprzęt i to wszystko zostało odnowione, dokupione, poprawione, tylko po to, żeby ludziom starszym było sprawniej, lepiej się żyło, mogli funkcjonować wychodząc ze szpitala We własnym zakresie, nie, nie wymagając osoby innej, pomocy innych osób.
Z myślą o naszych pacjentach, szczególnie seniorach, rozwijamy tutaj oddział chorób wewnętrznych i geriatrii. Dużo rzeczy już mamy, dużo rzeczy otrzymaliśmy z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale otrzymaliśmy dużo rzeczy, dużo pozycji, to jest dużo wymieniania.
Co na przykład?
Otrzymaliśmy część łóżek geriat-, takich geriatrycznych, elektrycznie obniżanych góra-dół, elektrycznie regulowanych, co jest bardzo istotne u naszych starszych pacjentów. Otrzymaliśmy sprzęt rehabilitacyjny, wózki inwalidzkie, fotele do kąpieli. Także bardzo nam to usprawnia pracę, pomaga w oddziale, pomaga pacjentom bardzo. Ale też mamy jeszcze bardzo dużo potrzeb.
To proszę o tych potrzebach opowiedzieć.
Brakuje nam jeszcze łóżek dla pacjentów.
Ilu łóżek Państwo potrzebują? Ile łóżek potrzebujecie?
czterdzieści, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia cztery łóżka, jeszcze około dwudziestu czterech łóżek brakuje nam dla, na oddział.
A proszę powiedzieć, ilu pacjentów macie teraz na oddziale?
Na trzech piętrach oddziału będziemy mieć siedemdziesiąt sześć łóżek.
Mhm, dwadzieścia cztery jeszcze.
A ile takie łóżko jedno kosztuje?
Ile kosztuje jedno łóżko?
Takie łóżko w komplecie z materacem i szafką, bo zawsze jest to komplet, kosztuje średnio, no przy przetargu są to ceny zawsze jakoś obniżane, ale to średnio trzeba liczyć dziewięć do dziesięciu tysięcy. Taki zestaw. Jest to, jest to taki pasywny materac do drugiego stopnia odleżyn, to wszystko jest takie istotne u nas.
Czyli dwieście czterdzieści tysięcy. I co jeszcze takiego ważnego jest? Co, co potrzebujecie jeszcze oprócz łóżek?
Borykamy się jeszcze trochę z brakami mebli na oddziale. To chyba takie byłyby...
No bo oddział wygląda imponująco, tak z zewnątrz.
No tak, bardzo cieszymy się tym, że oddział został wyremontowany.
A meble jakie?
Trwamy w tym remoncie już drugi rok. Poszczególne piętra remontujemy, ale dajemy sobie radę i bardzo się cieszymy. W tej chwili już budynek, remont został ukończony. No i będziemy otwierać od poniedziałku ostatnie piętro.
Aha, rozumiem.
Aha.
Jeszcze jedno piętro będzie, tak?
Też tam na tym piętrze mamy teraz zakupione najnowsze łóżka, także zapraszam, zaprezentuję, już są ubrane, ustawione na salach.
Aha. To pięknie.
Interesuje mnie jeszcze cena y, tych mebli. Ile, jakie to meble, jakie szafki, bo to jest bardzo ważne. Tak.
Potrzebujemy takie gospodarcze meble, takie meble, żeby urządzić gabinet zabiegowy, czyli to są takie kuchenne meble, żeby powkładać tam różne sprzęty, leki, szafy do leków.
Ceny w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć tak bardzo, ale no ja myślę, że w jakichś może trzydziestu tysiącach to byśmy się zmieścili z tymi meblami.
Czyli ogólnie trzysta tysięcy tak powinno być potrzebne, żeby zagospodarować wszystko, wyposażyć, tak?
Tak, z Orkiestry Świątecznej Pomocy mamy aparat ultrasonograficzny, który pracuje z nami tutaj każdego dnia, na nim pracujemy.
Czy na, na oddziale jest pełne obłożenie, tak? Czyli ma, czy macie Państwo jakieś wolne łóżka jeszcze?
Na oddziale jest pełne... Nie mamy absolutnie wolnych łóżek, ponieważ cały czas jesteśmy na dwóch piętrach, a to ostatnie w tej chwili się otwiera.
Czyli jest potrzeba, zapotrzebowanie.
Wobec tego mamy w zasadzie dostawki na tych piętrach teraz, na tych dwóch. Dlatego bardzo pilnie chcemy otwierać to ostatnie piętro.
Kiedy będzie otwarcie?
Dokładnie.
Przewidujecie Państwo?
Chcemy w poniedziałek już wchodzić z pacjentami.
szesnastego
szesnastego już, tak?
Tak, tak.
lutego, tak?
Lutego.
szesnastego.
Dlatego tam już trwają w tej chwili ostatnie przygotowania.
Tak dopytujemy, bo jesteśmy delegacją Wrocławskiej Rady Seniorów, <laughs> która jest to rada społeczna.
Pani jest przewodniczącą, Maria
Jestem przewodniczącą, pani Wanda Ziembicka, pan Andrzej Turkiewicz, wolontariusz wieloletni różnych szpitali też i Państwo z Rady Osiedla Plac tak, Grunwaldzki jest niesamowity.
Osiedla. Grunwaldzki, ale wolontariusze, którzy pomagają starszym ludziom, bo ja też.
I chcemy się zapoznać po prostu z potrzebami państwa.
Ja chciałam powiedzieć, że my tutaj jako oddział, ja od lat pracuję z Radą Osiedla Brochowa. Współpracuję, wspomagam ich na festynach, robimy takie akcje, takie informatyczno-dydaktyczno, mierzymy ciśnienia, mierzymy poziomy cukrów.
A czy Rada wspiera taką drugą stronę, wspiera szpital? W jakiś sposób?
Wspiera nas takimi siłami. W zeszłym roku też były, byli tutaj z laurkami, była taka akcja, także mamy taką, taką
Bardzo. Współpracę, tak? A z kim jeszcze Państwo, z kim Państwo współpracują jeszcze?
współpracę i taki kontakt stały.
Czy, czy ze szkołami?
Już nie mamy więcej chyba raczej takich.
Nie macie szkoły? Nie, nie przychodzą tutaj, tak?
Nie, nie, nie.
Jakieś dzieci. Tak, dzięki wsparciu firmy Targ Piast, bo tutaj muszę podziękować firmie Targ Piast, to jest hurtownia rolno-spożywcza we Wrocławiu przy Obornickiej i ona ufundowała drobne owoce, także mam nadzieję, że ta współpraca jeszcze będzie dalej trwać i troszeczkę, bo nie wiedziałam, ilu pacjentów
Które łasce miłe.
Staramy się, staramy się tutaj rozwijać, ponieważ to jest oddział chorób wewnętrznych i geriatrii, ale tak naprawdę to osiemdziesiąt procent pacjentów to są pacjenci geriatryczni.
tutaj Państwo mają w tej chwili na oddziale.
Tych, tej geriatrycznej pomocy tutaj trzeba i tej geriatrycznej tego wsparcia, dlatego staramy się ten oddział rozwijać i roztaczać tą opiekę. Od zeszłego roku jest taka decyzja i zatrudniamy opiekunów medycznych tutaj u nas w oddziale, także pracują pielęgniarki i opiekunowie medyczni, co przynosi nam dobre rezultaty, muszę powiedzieć.
My jesteśmy tutaj u Państwa, ponieważ jest to wzorcowy oddział i najlepszy, tak słyszeliśmy, <laughs> ale każdy oddział potrzebuje jeszcze, ma takie potrzeby.
A poza tym jest Światowy Dzień Chorego.
Dziękuję bardzo. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zrobiła nam niesamowite udoskonalenie i bardzo wielka pomoc to jest ten sprzęt od nich.
To były nasze pierwsze łóżka, które są regulowane, które pozwalają bezpiecznie pacjentom usiąść na tym łóżku. One są regulowane, schodzą bardzo nisko, wobec tego pacjent nie spadnie, jest mu łatwo się podnieść. Także sprzęt z Orkiestry i Pomocy bardzo nam pomaga. I chciałam jeszcze powiedzieć, że Jurek Owsiak to zrobił jeszcze jedną taką piękną rzecz, że pokazał społeczeństwu starość.
No to jest najważniejsze.
I to jest takie piękne w tym wszystkim. Dziękuję bardzo. To jest wózkowanna do kąpieli pacjentów. To było moje marzenie, aby taka wózkowanna była na wyposażeniu oddziału. Pomaga nam to bardzo w tych czynnościach takich higienicznych leżących pacjentów, żeby ta toaleta nie odbywała się w łóżku, żebyśmy mogli takiego pacjenta wykąpać na leżąco. Tutaj jest taka rura, którą podłączamy do odpływu. Te burty się opuszczają, pacjenta możemy przesunąć z łóżka na tą wózkowannę, wykąpać, z tą wózkowanną pojechać na salę i na suche, czyste łóżko pacjenta przesunąć. Nisko schodzi, jak to jest wygodne dla seniora, który musi wstać, bolą go nogi, jest nieporadny, a tutaj ma ten.
Czyli nie... Ale spójrz. Tak. I jeszcze jest niewysoki, czyli tak.
Poza tym, poza tym jest to też bardzo istotne w pracy pielęgniarek, ponieważ czy to do zatrucia, czy to do umycia pacjenta, do czegokolwiek, my podjeżdżamy sobie tak wysoko, jak chcemy, więc odciążają nam się kręgosłupy.
A faktycznie ma metr pięćdziesiąt, wiem, że malutka, ale on ma wysokie łóżko w domu. Tak, tak. Genialne. Kręgosłupy.
Mamy oczywiście drabinki na całej długości, żeby pacjent, i z drugiej strony, żeby pacjent był bezpieczny w nocy. To są te rzeczy, które są, te łóżka są znacznie droższe niż łóżka zwykłe, ale dla nas one są po prostu koniecznością. Te łóżka są tak, one tak pod tym kątem braliśmy, na dole wszystko tak, żeby można było dezynfekować, myć to w ten sposób. Oczywiście wyciągane szczyty z obu stron, bo to jest do reanimacji. O, to jest nowe jeszcze, ten słabo się rusza, ale...
Aha, no tak, bo czasami jest taka potrzeba.
Materace mamy oczywiście takie gofrowe do drugiego stopnia odleżyn, gdzie powietrze, cyrkulacja powietrza jest. Szafki dostosowane, żeby od razu był, żeby od razu był stolik do jedzenia dla seniora. To są łóżka, które udało nam się kupić z funduszy geriatrycznych, z których się bardzo cieszymy, po prostu dwadzieścia cztery sztuki.
A jeszcze po trzy tutaj, tak?
Trzy tutaj i całe piętro jedno dwadzieścia siedem by brakowało.
Pani Aniu, niech się Pani przedstawi, żeby było wiadomo. Ten...
Anna Bajan, pielęgniarka oddziałowa Oddziału Chorób Wewnętrznych i Geriatrii Szpital Falkiewicza. Wchodzimy w nowiuteńką salę. Jeszcze tutaj pacjentów nie było. Tu powinno być tak wszystko, wie Pani, na pierwszy rzut znormalizowane. Jedna, jednakowa, ładna pościel.
Przede wszystkim na pewno,
Koce jednakowe.
No.
ponieważ jakieś taką akcję zrobiłam, jak to hospicjum powstawało, yy, zwróciłam się do wszystkich we Wrocławiu, na Dolnym Śląsku i artyści dawali swoje obrazy. Jest Pani szczęśliwa, patrząc na, na to wszystko, co tu się dzieje i co będzie w poniedziałek się działo w najbliższy szesnastego lutego?
Co to znaczy? Bardzo się cieszę, ale jeszcze dużo trzeba.
A co potrzeba?
Powiem tak, jest oddział odremontowany i bardzo nam to pomoże, żeby godnie pacjenta leczyć. Na pewno tak. Orkiestra nam dołożyła sprzętu i to nam pomaga nowocześnie diagnozować pacjenta. Bardzo się cieszymy, ale obijamy się o bardzo proste sprawy typu. Przenosimy się w tej chwili na oddział i brakuje pieniędzy na bardzo drobne, ja mówię teraz szczerze tak jak jest, na drobne sprawy typu pudełka na leki, szafki na leki. Obijamy się o zupełnie drobne sprawy. Ja powiem Państwu tak, coś zupełnie niepopularnego. Ja jestem lekarzem i moje miejsce jest przy pacjencie, a nie wykłócać się o drobne pieniądze na te rzeczy, co w tej chwili potrafię, co Wam tłumaczę. No mówię z drżeniem głosu, bo ja mam w tej chwili ciężkiego pacjenta i latam, załatwiam tam konsultacje, próbuję pomóc. Wiem, że Was lekceważę, bo Wy jesteście gośćmi i naprawdę ukłon i dziękuję, ale moja praca tam jest najważniejsza.
Pacjent jest najważniejszy. Pacjent jest najważniejszy.
Oddziałowa, nie wiem jak jej podziękować, bo gdyby ona mnie nie wspierała i nie robiła tutaj tych drobnych robót, to ja bym w ogóle tutaj nie, nie dała sobie rady zupełnie. To jest święty człowiek, który cicho za plecami robi, pomaga, ściąga, nie wiem co jeszcze, naprawdę. A my dbamy o taką sprawę no, medyczną. Widzicie Państwo, to się wszystko w ruchu odbywa. To nie jest tak, że ja sobie specjalnie organizuję oddział i potem sobie tu pacjentów. Ja mam ciężko chorych pacjentów, które trzeba pomagać, prawda? No nie wiem, czy tu spełniłam Państwa oczekiwania, ale mówię szczerze, mówię szczerze, mówię szczerze, że tak jest.
My nawet nie spodziewaliśmy się, że Pani, dziękujemy, że Pani w ogóle zechciała do nas zejść. I też, bo jesteśmy Wrocławską Radą Seniorów, która oczekuje od Państwa informacji o tym, czego potrzebujecie i będziemy starać się wspierać.
No. Bo wiecie Państwo, jeszcze, tak, jeszcze jest taki problem, że widzi się tego seniora, tak jak Państwo przychodzicie, tego takiego sprawnego. My się bardzo cieszymy tym sprawnym seniorem, który przychodzi, który ma poczucie, że tak powiem, potrzeb, zaspokajania swoich potrzeb, ale my najczęściej, tam piętro wyżej jeszcze, mamy takiego starego człowieka już bardzo niedołożonego, gdzie jemu trzeba pomagać we wszystkim i naokoło. I powiem, że tutaj jest dla nas największy problem. Dobrze mu pomóc tu, nauczyć rodzinę pomagać, wspomóc tą rodzinę opiekuna, to jest strasznie ważne. Potem mieć jakiś nadzór jeszcze, no jest poradnia geriatryczna, ale to wszystko się tworzy.
Pewnie Państwo mi tu dobrze podpowiadacie, bo gdyby tu zrobić prawdziwą profilaktykę, taką jak trzeba, to znaczy przedłużać sprawność w tym wieku senioralnym, przedłużać, bo co zrobiła teraz medycyna? Przedłużyła wiek, ale nie sprawność i nie zdrowie. My tu mamy pacjentów wyreanimowanych po ciężkich chorobach, które nam dają, no dobra, usprawnijcie ich. Nikt tu cudu nie zrobi, rąk nie włoży. Jeżeli ten pacjent startował ze złego poziomu, a wszedł w głęboką chorobę, to on z tego złego poziomu jeszcze gorszego startuje dalej. I my mamy ogromną tutaj pracę. Raz to, co Państwo tutaj robicie, czyli pomagać tym bardziej sprawnym, żeby oni jak najdłużej tą sprawność i zdrowie utrzymali, ale powiem z biedy, bo tak to jest, biedne społeczeństwo nie ma pieniędzy na profilaktykę, my jesteśmy przede wszystkim leczeniem zaabsorbowani. To jest ogromny problem. Ogromny problem.
Ale i tak...
Nie wiem, czy spełniłam wasze oczekiwania, ale ja muszę lecieć dalej.
Ale pani doktor, ale przyzna pani, że patrząc dzisiaj, ta nasza wizyta Rady Seniorów we Wrocławiu i, i, i radnych osiedlowych, no jest takim dla nas, takim patrząc, to takie słońce u was jest, którego brak za oknem.
Ja się bardzo cieszę, że wy się tym interesujecie. Ja mam, ja mam, muszę powiedzieć tak, że polityka senioralna to ładnie brzmi, ale to jest ciężka praca.
To jest ciężko. Państwa praca.
To jest ciężka praca.
I za to bardzo dziękujemy wszyscy.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Powiedzenie, że ryba psuje się od głowy, a tutaj ta ryba ma piękną głowę, piękne serce, wielkie Państwa serce i ja uważam, że tutaj pracują same anioły, naprawdę.
Od głowy. Tak. Tak. Tak.
I jesteśmy,
My też tak uważamy.
nie wiem co powiedzieć, no, brakuje słów na określenie tego, co tutaj zobaczyłam, bo spodziewałam się, no szpital jak szpital, no może i łóżka nowe, ale oprócz sprzętów to, potrzeb, to, potrzebna, to potrzebne, potrzebni są ludzie i ludzie kochający, bo ludzie są
Tak. Tak. To, co powiedziała pani Mario. Tak. Ludzie. Są
Wrażliwi też.
wrażliwi.
wrażliwi na, na starego człowieka, bo tego brakuje w społeczeństwie. Szacunku i pomocy do, do starych ludzi.
Tak. Tutaj na tym oddziale my to mamy i to pielęgnujemy.
Każdy z nas będzie starą osobą kiedyś w przyszłości, każdemu życzymy zdrowia, ale może tak się zdarzyć, że możemy tutaj też trafić, każdy z nas i, i będziemy oczekiwać wówczas, żeby nami się ktoś opiekował, ktoś dobry, a tu są sami dobrzy ludzie.
Tak. Tak. Tak jak powiedziałam, że Ania jest naszą perłą i tak, tak rzeczywiście jest.
Naprawdę jesteś... Pani Ania jest perłą, pani
Pani ordynator jest
Tak. I pani
ordynator jest
osobą, pani ordynator
ordynator jest perłą,
archaniołem, jest
jest
archaniołem.
archaniołem.
osobą niesamowicie zaangażowaną. Te wszystkie słowa, które ona powiedziała tutaj, to nie są piękne słowa.
To nie są słowa.
To są słowa, które ona każdego dnia wprowadza w życie i nas tego uczy. Pacjent jest najważniejszy. Powtarza nam to niemal każdego dnia. Także to jest po prostu niesamowite i z takim ordynatorem nie da się inaczej pracować, nie moglibyśmy nawet.
Oj.
Taki zespół się tutaj tworzy i taki chcielibyśmy mieć.
To życzymy, żeby, życzymy, żeby cały czas...
Taki jest tutaj potrzebny zespół dla tego oddziału.
Ale jest, na razie póki co jest.
No wie pani, no braki kadrowe są zawsze. Jedne koleżanki odchodzą, drugie przychodzą. Średnia wieku pielęgniarek jest niestety, jak to ostatnio media powiedziały, czterdzieści dziewięć lat.
To też na pewno nam nie pomaga w, w tej ciężkiej pracy nad, nad seniorem. Natomiast no, trzeba się starać i, i, i jakoś tak to kojarzyć.
A jeśli chodzi o pielęgniarki,
Myślę, że olbrzymia rola jest tutaj opiekunów medycznych, których od zeszłego roku wprowadzamy.
a to są, to są też kobiety?
Mówię o pielęgnacji pacjentów, bo lekarze to oczywiście...
To są też kobiety czy mężczyźni? Kobiety, medyczni, tak?
E, tak, natomiast tak, no, także to jest
Tak, tak.
Bo my aż...
przenoszenia zakażeń krzyżowych.
No właśnie.
Nie mamy tych rzeczy.
I są jednorazowe kaczki, jednorazowe baseny.
Jednorazowe kaczki, jednorazowe baseny i ekonomia nam mówi, że to jest ta sama cena tych jednorazowych rzeczy, co byśmy dezynfekowali te wielorazowe kaczki.
I w tej pralce się... U...
Tylko człowiek musi pracować przy tym, a tu wrzuca.
Tu się wrzuca i utylizuje i...
Także to wszystko jest wyliczone, policzone.
Na każdym oddziale mamy.
Na każdym
Na każdym oddziale.
Na każdym oddziale i na izbie przyjęć.
piętrze, na każdym piętrze i izbie przyjęć oddziału chorób
Przepraszam, czy,
dwadzieścia
wewnętrznych i
czy jakiś inny
tysięcy.
geriatrii.
szpital posiada taką, takie pralki, utylizatory? Czy inne szpitale też
Już się zdarzają w szpitalach.
Tak, tak,
Wiem, że teraz
mają, tak?
zdarzają się, Pani Mario.
akademicki chyba też przetarg jest dla wszędzie kupić.
Tak, i to powoli staje się standardem kobiet.
Ile kosztuje jedna ta?
Gdzieś około dwudziestu tysięcy.
dwudziestu tysięcy.
Ale jest to
No.
To ceny przetargowe są tam zawsze jak do przetargu.
urządzenie
No tak, tak, tak. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy jeszcze raz.
To jest, to, to jest taka no.
Stoimy przed budynkiem, który został wyremontowany i przygotowany na dział rehabilitacji dziennej. Dział rehabilitacji dziennej dla seniorów, który będzie obejmował oprócz logopedii, logopedii, pomoc psychologiczną, neurologiczną, no rehabilitacyjną oczywiście, ewentualnie ortopedyczną. I w tym budynku, jeżeli oczywiście będzie podpisana umowa z Narodowym Funduszem Zdrowia, będą tego typu działania prowadzone. Obok budynku mamy park. W tym parku chcemy stworzyć specjalne ścieżki dla seniorów, które pomagają w rozwoju czy tam przywrac- przywracaniu zdolności utrzymania równowagi osobom starszym. Jest to taki projekt, który mamy nadzieję przy pomocy Rady Seniorów, tudzież pomocy prezydenta miasta uda się zrealizować. Jest to przyszłość, ale mam nadzieję, że niedaleka idzie wiosna, więc jest szansa, że może pod koniec tego okresu już by taka ścieżka była.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest dzień wyjątkowy, to Światowy Dzień Chorego. Do szpitala imienia Falkiewicza we Wrocławiu na Brochowie przyjechała delegacja Wrocławskiej Rady Seniorów z delegacją Rady Osiedla Plac Grunwaldzki. Jest tutaj pani Wanda Ziębicka, pan Andrzej Turkiewicz, który, którzy zainicjowali przyjazd tutaj. Maria Zawartko to ja, jestem przewodniczącą Wrocławskiej Rady Seniorów i cieszymy się niezmiernie z tego pobytu tutaj, z wizyty u Państwa w szpitalu, ponieważ bardzo dużo się dzieje w tym szpitalu. Pracują same anioły, wspaniała opieka, wspaniale wyremontowany szpital. Jesteśmy pod wrażeniem, brak nam słów. Dziękujemy za to, że mogliśmy doświadczyć tego spotkania. Bardzo dziękuję Pani Agnieszce. Chciałabym podziękować w imieniu Wrocławskiej Rady Seniorów. Postaramy się wspierać, bo naszą rolą jest Zwracaniu uwagi na potrzeby starych ludzi, a tutaj naprawdę te potrzeby są spełniane, ich potrzeby. Mam nadzieję, że no, będziemy dalej przekazywać te informacje o tym, co się dzieje w szpitalu imienia Falkiewicza, bo nie będziemy czytać tego, co pisze prasa, <laughs> tylko sami doświadczamy i te nasze doświadczenia będziemy dalej przekazywać. Bardzo, bardzo Pani dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję Pani Mario. Ja oczywiście w imieniu mojego pana dyrektora serdecznie dziękuję Państwu tutaj za przybycie i za przemiły, przemile spędzony czas.
To my dziękujemy.
Dziękuję.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.